Wiatr. Jest osiem naraz.
Siedem.
Siedem.
Ale można się pomylić przy takiej szybkości.
No.
No to już nie jest zabawa.
Jestem ci.
Ale nie są w takim złym stanie.
No, nic im nie jest.
No nie bój się.
Jeden, dwa, za, trzy zaciemnione, cztery.
Przebierają już wszystkie prawie zaciemniane.
Następna, następna grupa.
No idzie, patrz, następny, dwa.
Patrz jak trzy.
Jest następna grupa, mamy.
Patrz ile teraz idzie. Ja, teraz to pięknie.
Jest.
Dwa, cztery, sześć.
Ale nie wszystkie są, poszły trzy.
Czerwony woz jest. Jest czerwony woz, jest następna grupa.
Trzy poszły w górę, przedtem cztery.
No, ale zakręcił kółko. Ten zrytny. Ten czerwony jest oczywiście. Ostatnio przyjmuje, teraz przyjemnie.
No idą ładnie.
A te poszły na nowo, te trzy sztuki.
Najlepszy lotnik też jest.
I siatkę to sobie no, to to ile jest godzina? pięćdziesiąt cztery.
No, to widzisz, sły cztery i pół godziny. Więcej na osiem to na godzinę zrobiło.
No.
Po kierunku wysłałem.
Ile jest wszystkich odbitych?
siedem i teraz już będzie więcej, piętnaście, osiemnaście.
Ile jest odbitych? Popatrz, że tam.
piętnaście.
No, to siedem, osiem było. Pierwsze było siedem, później osiem.
Czyli było pierwsze osiem, nie? I później druga grupa chyba osiem, nie?
Siedem.
Odwrotnie, siedem i osiem.
Siedem.
siedem i osiem. Pierwsze było siedem, potem osiem.
Mamy pierwsze gołąbki. piętnaście, fajnie, seria jest fajnie też. Oczywiście najlepszy lotnik na oddział znowu jest odbity. Siódmy albo ósmy. Pięknie. Idzie. No ale przeszła grupka i cisza reszta. A kilka poszło dalej, nie?
Poszło z pierwszej grupy cztery, a teraz chyba trzy.
Jest, są kolejne. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć jest. Trzy idą do mnie, dwa idą chyba.
Nie trzy.
Nie, czy wszystkie idą do mnie chyba?
Nie, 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 może i...
Wszystkie.
Oj nie, dwa idą w górę. Trzy.
Dwa dalej, widziałem, no, zamieszałem.
No, trzy.
No pięknie. W takich warunkach pod wiatr dajemy rady.
Żadnego wiatru nie jest.
pięćdziesiąt sześć, dwie minuty już minęło.
Od pierwszej?
No. Ładnie, a kurde.
Czyli to telefon nie. Chodź, chodź. Ale popatrz, czy wszystko prawie zaciemniane.
No.
A nie, tamten jest zwykły. O, nawet tamten jest ze serii.
Się wydaje, że tak dziesięć oddziałów lepiej niż nie.
No,
No i mamy. To już będzie koło dwudziestu.
Idą gdzieś do
no.
Fajnie. A o której się pierwsze pojawi?
Ale i poszły na nowo, tak ile? Dwa, cztery i poszły.
No, więcej, bo teraz ma więcej, tak no to to wcześniej, bo to Trzy, cztery, mają już tempo lekko.
Uciekło. Już to chyba nie No.
Ale już widzisz, w poprzednich razach siadały wszystkie na dach, teraz się oderwały i poleciały, już się wyćwiczyły.
Ale te przegrają z twoimi, wiesz czemu, bo one wypadły z rytmu.
No zobacz. A idzie z przeciwnego kierunku, popatrz, idzie tam z góry, a patrz, wysoka.
Wraca.
Patrz jak tnie.
No.
E, opcji, ale się składa, patrz. Patrz jak tnie ładnie.
Ale ciekawe się nie?
Skur, kula,
O.
Pa.
jak kula, hopie, patrz.
Ja myślałem, że to wróbel jest pierwszy.
Pięknie, ale hopie szereg.
Ale nie może być. Chyba że ten co poszedł, mógł się wracać.
Tu, tu, tu jest.
Nie, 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 taki wysok. Szły tamto, szły tamto stroną.
Nie no, bez przesady.
Tamte nisko było.
Słuchaj, nowotarskie też tam ciągną tamte strony.
Pomieszało mi się. Nie, hop.
Ważne, że pierwsze przyszły z kierunku.
Słyszałeś?
No.
Jakby prześcieradło potargał. Chodź, no ale widzisz, kubka i cisza, nie?
Na buzowezie, bo goni sobie jak.
Idą trzy, idą trzy z kierunku, ładnie.
No.
No.
Są trzy.
A idą po kierunku.
Ładnie.
Trzy są, tak, to są idealnie po kierunku.
Messerschmitty nadchodzą, kurwa.
No, to jest prawie czterysta kilometrów.
trzysta trzydzieści.
A, przewracają się. A nie, to to.
To zaciemniony jeden.
Nic im nie jest. Wcale nie było takie. Jak taka szybkość wyszła, to wcale tak nie było.
Są wszystkie.
Bo im cztery i pół godziny, mieli gdzieś osiem.
Są wszystkie.
No nie są tak zmyślne.
No to już mamy ponad dwadzieścia, nie?
No, a więcej.
No nie, no było dziewiętnaście, tylko z dwadzieścia parę.
One więcej jak osiemdziesiąt na godzinę mają, to gdzieś tysiąc trzysta będą mieć cztery na godzinę.
Zerknąć na zegar. No ładnie.
Tak by musimy nachować tyle godzin, nie żeby tak szły, ale no tam nie ma takiego szykowania.
No, dwadzieścia cztery.
Tu mają fajnie. Kurde, w
Jest kolejny. Jest już solóweczka. A już dziurka w ogonie jest.
Bez ogona szybciej chodzą, bo mają.
No, ale jednego nie
No, wiatr to, wiatr jest to nie, bo jak wiatr postawił ogon, to go po.
No.
Dalej nic mają.
Je, e, hop, dwa, przewieroniczkami, chodź.
Nie myślę, że nie. Za daleko było.
Chodź, chodź, chodź.
W końcu się pójdzie. A rano kurwa dwa stopni czy trzy było, nie?
Zimno.
dwadzieścia pięć jest. No, nie to co z pierwszego lotu, ale jest, fajnie. Dwie grupki pierwsze były.
A ile ich zakoszował?
sto dwadzieścia, bo tych dwadzieścia jeden sztuk zostawiłem takich, co wiesz, piórko ino miałem puszczono, bo stwierdziłem, że trzysta sześćdziesiąt kilosów pod taki mocny wiatr to, to mi ich szkoda było po prostu i zostały, nie? A reszta poszła.
No zobaczymy, na razie jest cisza.
Na razie jest dobrze.
No dobrze, ale wiesz, no mogłoby coś iść jeszcze.
No, no. No.
Ile był pierwszy?
Kilometry robią robotę.
Był pięćdziesiąt cztery, nie?
Kilometry, dystans, jak to mówią, zrobi swoje, ale i tak przyszły w grupkach, to widzisz, jednak
sześć minut.
No, widzisz, to w dwóch dość takich.
i...
Mamy kolejne dwie sztuki w powietrzu. Jest.
Trzecia.
Jest trzeci.
No, wysoko idą, nie?
No, no właśnie. Także dwadzieścia, dwadzieścia na Westerplatte dajesz, nie? To już przyleciałem, na Westerplatte już masz dwadzieścia sztuk.
No. <laughs> Coś weź. Nie no, widzisz, jak jest warunki jakie są, jak jest ciężko, to jednak zaciemniane się pokazują pierwsze.
No jeden zacieniony.
Mają troszkę przewagę dzięki tym piórom. Chociaż widzisz, tam też te młodsze są.
A ten jeden jest zacieniony, ten u góry, nie?
No, a no to już zaciemnianych jest, powiem ci, chyba siedemdziesiąt procent.
No i tam dobrzamy ile mamy.
Kamery.
No jak?
Mamy, mamy kolejne dwa. A tam ktoś na ty, na lotni. No, nie będą się płoszyć.
No i, te, i patrz, i wystartował z wału.
No nie?
No.
Trzy kamery go delikatnie.
Chyba mój konkurent.
Ale bezpiecznie, bo siada.
No.
Kogo mam tam? Kogo? Tadek Gonciarczyk pewnie leci ten na lotni. Chce mi straszyć gołębie. Na wiatr to może spadnie.
Ale pachę. Patrz, boją się go. Jak się początkujący, bo to tam delikatnie
No, za daleko nie poleci.
Nie, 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 nie początkujący, no wiesz co, nie miał noszenia, no to, to kapnął.
leciał. No.
Musi wiesz co, jak
Tak to ją ty sprzedać.
No ile tam ma?
O. Są kolejne dwa. Mamy dwa gołąbeczki, tak kapią, po dwa, po trzy. Początek było fajne uderzenie, a teraz jednak kilometry zrobiły swoje.
Ale to jest nawrót, to jest z tyłu.
Jak tylko mówi, że kapią, idą jak burza.
Ale te jakby od tyłu, nie?
No.
No to jest z tyłu, ale, ale większość przyszła po kierunku. Te tutaj z góry, te grupki to przyszły po kierunku, ładnie, wszystkie kurde te.
O, jest od y, kolegów Baranowskich ma tam. No, jest kolejny. Ten zaś z kierunku, bo jeden stamtąd, drugi stamtąd.
No. Tak, to ładnie pić.
Tego Jarek nagroi, jak ładnie leci. Dobra.
No i fajny lot, bo jest na co popatrzeć.
No na młódki to tak trzysta, powyżej trzystu już zawsze jest inaczej. To jest jednak.
Wszystko zależy, wiesz, co chcesz osiągnąć.
A no wiatr jakby był.
Jak chcesz je tylko przelotować, żeby, wiesz, nauczyć je lataniu, no to tu masz rację do trzystu, ale jak chcesz już wyselekcjonować perełki, to już musi być przynajmniej czterysta, pięćset.
No ale wszystko jeszcze zależy od warunków, bo jakby wiatr był wokół, no to też lecą szybciej.
No to na pewno. Są dwa kolejne.
To są dwa następne. No.
Mamy trzy. No widzę, że jeszcze jest w nich energii. Jest czwarty.
No.
Dobrze, bo coś się dzieje.
Dobrze, to tak. Płoszone. Idą następne. Cztery odbiły. Pięć. Nie, cztery.
A tam idą na nowy targ, dwa, trzy, pięć, tam idą ładnie.
O.
Idą na, ale cztery odbiły tu dobrze.
Patrz, to do Messerschmittem. No tam to idą na nowy czas.
No.
Po prostu rozerwane są. Idą kupami, ale porozrywane.
A idą dobrze bokiem chyba.
Jest piąty z nich.
A ten zaciemniony fajnie.
No, trzymamy.
Łap. I ten będzie dwa obcy.
Nie, nie, czegoś się spłoszył, bo będzie jeszcze gdzieś dobijał w powietrzu, wiesz?
No jest właśnie, no i
O idzie następny, wraca się.
O, widzisz, i on, on go zobaczył i on tak za, często zauważył,
spłoszył się, myślał, że
Stale.
bo on myśli, że jaszcząb albo coś bije, ciemno samica.
to jest tak zwane jak, jak w lotnictwie, odszedł na drugi krąg. <laughs>
Werkałem.
No teraz to już wiesz, tam można spokojnie, bo pierwsza czołówka to było tak bardziej denerwowało.
No ta ciemno jest z werkamem.
W lotnictwie się to nazywa odejście na drugi krąg.
Idzie następny, patrz, kras.
Jest następny, ten przyszedł z drugiego kręgu. Te, ten, biały.
Tu biały, srebrny.
Srebrny.
Czekaj.
Schmeitzer, Hofmeister. Nie, to jest taki gołąb od kolegi Waksmund.
A następny czwarty.
Nie Schmeitzer.
Dopina następny do też.
Jest następny. To mamy cztery, pięć jest, jest pięć.
O, jeszcze następny piąty.
Fajnie. Ruszyły.
A, ty srebrny idzie.
A jeszcze kolejny zaciąg.
No ja go widziałem wczoraj w klocce, miałem się pytać, czy taki gołąb, to jego nazwa cukrówek. I takie były dobre. No to twój jest
No, weźmiemy drugi ten. Dwa mo. No ostatni to dobry.
Jest następny znowu.
Jeden siod chyba tam nada.
Jest następny tu nadchodzi.
Zaraz się
Ładnie.
Nie, bo wiesz co, się pod...
Przyszła ta szpica.
Nie, to zwykle nie zacina.
No zacina jeszcze
Nie, no już niech już starczy, go nie przyczepię. To wszystkie są tak normalne. Ale popatrz, nóżki trochę.
Od. O nie, znowu za trzeciego umo.
Siedź ty tak gdzieś z podkulonymi nogami to lecisz.
Na chwilę.
czterdzieści sześć. Prawie być pół
Idą dwa jeszcze.
Dwa idą, no.
Bez kierunku.
Teraz ładnie. Szybują.
O, następny, trzeci.
No idealnie po kierunku.
No. Jeden sto do?
sto dwadzieścia.
Czwarty.
O, są dwa, nie?
Cztery.
Cztery, cztery.
Cztery są, bo jeszcze są dwa z tyłu.
Gdzie?
Tu jest, z tyłu siadają.
Tu są, no.
O. Powiem ci, że widać po nich zmęczenie. No to ładnie, to już około sześćdziesiąt to tu już będzie. Nie jest źle. Rozciągnięte są troszkę. A popatrz jaki ten, wiesz, jaki łysy, aż ten brzuch tu ma, nie? Piękniejszy.
Łysy z włosami. Dobra, Jarek, a idą jeszcze nas. Idą jeden, a dwa idą na nowy targ.
Właśnie te
Tam skamerujemy.
No, jeden się odpiął.
zahaczyło ten, jest kolejny, nie?
Jeden tu.
Ale ten tu jest z tego, patrz.
Dwa chyba będą.
Dwa się wypięły, a dwa idą na nowy targ.
Nie, on się wraca, patrz.
Trzy.
Aha, nie ma.
Jeden ten ścino.
Trzy.
Czy to jest co jest?
No.
To jest raz, dwa są, nie?
Trzy, trzy, trzy będą.
Trzy, to ładnie.
Bo tu jest trzeci.
A dwa poszły w górę, no, od, stąd. Mhm.
Ale z wysoka schodzą, no. Dzisiaj ładnie.
Dobra, trzeba jechać na obiad.
Są, jest następny z góry. Dwa od...
Dwa idą do góry, patrz.
Dwa idą w górę, no, bo to nie wszystkie może zaś tu wylądują, bo nie wiadomo.
To wszystkie nie no, lądują te nasze, a moje, a no to normalne, no przecież nie ile ja lecę, nie?
Coś ich ludziom też musi lecieć do góry, nie?
Ale przerwy były takie momentami, nie? Ile minęło od pierwszego gołębia mniej więcej?
Idzie następny. Czasek
Oj.
Ile było? pięćdziesiąt cztery, nie?
Chyba za dobrze przygotowałem, bo przeszczeliły.
Pierwszy?
O, jest następny.
No, no pięćdziesiąt.
Ja takie słyszałem też bajki, że nawet z pięćsetek pod wiatr przeszczelują.
Było z piętnaście. Gdzieś dwadzieścia pięć minut już minęło.
Są nawet tacy, że twierdzą, że dobry młodek to i z Brukseli przeszczelił, także...
No ale wiesz co widziałem?
Nie zazdroszczę. <laughs>
Ale wiesz co widziałem na tych listach? Tu się nagrywa, ale watykańskich? Ty roczniok przyszedł z Watykanu. Jest na liście przyszedł.
E.
No i ktoś zadał rocznioka na Watykan i on przyszedł.
I ale przyszedł.
Przyszedł dziewiętnastego, także to...
No ale dobrze, jestem nie przeszczelę.
No mógł się wracać przestrzelić, nie?
A znam takich, co by stwierdzili, że przeszczeliły ich z Watykanu.
O, jest następny. Jedzie.
O, jest następny. Jak my mieli, widzisz, na Giewoncie pięćset biedoki po kierunku na drugi dzień się ledwie dociągały, no bo wiadomo, że pięćset piętnaście to robi swoje, nie? Ale byli tacy, co twierdzili, że przeszczeliły.
No, przestrzelił się.
No dziwnym trafem są telefony z tras. A jakoś z drugiej strony nie ma ani, ani jednego. Nie wiem, jak to mogli przyjść.
Idzie następny.
Jest?
A, siadł, no.
O, fajnie. A to już, już teraz się będę...
No ładnie.
Jest tam kolejny z tyłu, ale rozwalone są. Roz z prawej, roz z lewej, nie?
No. I następny.
Gdzie jest?
Ale...
No. No.
No ale większość idzie z kierunku.
E, no nie teraz nie powiecie.
I ten jest na nawrót taki.
No ale to teraz ci pojedynczo, a grupki przychodziły z kierunku, no.
No to szpica musi iść z kierunku, no bo jak, jak byś chciał, żeby była pierwsza, no pa, pa, co robią, jak się przewraca. Ten dał siebie, to jest gołąb. Jak tak musi dawać siebie wszystko, o. On nie musi być pierwszy. On ma fikołka zrobić na klapie.
Idzie następny, ale ten mi nie tu siada.
Jest następny. A ten, ten to ma, ten ma za dużo w karnistrze, bo popatrz się.
To nie świadczy o tym, że jest słaby. Słaby jest fizycznie.
Jest następny.
O następny z góry.
Widzisz, jest z prawej i z lewej.
A, ty się ładnie.
No, było chwila tako stoiła, jadą.
Jest nas, raz, dwa są jeszcze, nie?
No.
No, Bóg zapłać.
Kurwa mija się, bo
A już nabite, już jest ze siedemdziesiąt bite, to już jest kolejny, no.
Następny.
siedemdziesiąt gołębi masz już?
No.
No.
No to, to już koniec.
No ale rozwalone, fajnie, pierwsze grupki fajnie siadły. siedem, osiem, tak z piętnaście to było, w, czy gdzieś z dwadzieścia było, kurde, dosłownie w minutę, a, a później tak no po dwa, po trzy. Rozsypane.
A w której strony? W kierunku idą?
Nie, no to jest ta szpica zawsze idzie, chłopie, to tak jakbyś ich tu namalował.
Pierwszy z kierunku, a.
Witamy kolegów. No i już jesteśmy po, po tym locie, który przed chwilą oglądaliśmy. To już wiadomo, że, że zostaliśmy mistrzem oddziału, bo już wyszły wyniki, także w jednej, w drugiej kategorii i około siedemnaście albo osiemnaście mamy lotników z kompletem konkursów, po pięć konkursów. Mamy też gołąbka, który no, trzy razy był drugi na nasz oddział, z bardzo fajnym koeficjentem też jest. Co prawda oddział jest mały, no więc, więc ten koeficjent y, dosyć duży, można powiedzieć, wyszedł, ale, ale dla mnie jest to fajny koeficjent, to jest cztery coś, także jest fajnie. Myślę, że gdybyśmy mieli, bo porównywałem to z oddziałem Nowy Targ, czyli z całego samochodu, gdzie uczestniczyło w tych trzech lotach, gdzie kiedy ten gołąb zdobył dwójki, um, uczestniczyło około trzech i dziewięćset do czterech tysięcy gołębi, także na te wszystkie ilości gołębi też byłby drugi, ponieważ po dziesięć pierwszych akurat z tych lotów ja bym miał, więc ten drugi byłby również na jeden. No, gdyby była taka lista, to miałby naprawdę piękny koeficjent, bo tak z grubszego, jak się nie pomyliłem, to coś około jednego lub nawet poniżej jednego, także byłoby to naprawdę coś wspaniałego, no ale niestety jest jak jest. Trzeba się cieszyć z tego, co, co jest, bo to i tak jest naprawdę fajny wynik, przynajmniej jak dla mnie. No w okręgu jak na razie uplasowaliśmy się na trzeciej pozycji z wynikiem dziewięćset trzydzieści jeden i tam z hakiem, czyli prawie dziewięćset trzydzieści dwa. No co prawda niestety nie weszedł ten ostatni lot, tak został u nas plan lotów zrobiony, no i niestety nie udało się, bo gdyby ten ostatni lot weszedł, to coś ponad dziewięćset czterdzieści bodajże siedem chyba, jak dobrze liczyłem, by wyszło. No byłby też naprawdę fajny wynik. No ale nic, no <clears throat> może w przyszłym roku będzie inaczej, może inaczej się zaplanuje, może się uda. No wyszło jak wyszło, w każdym razie gołąbki naprawdę fajnie się spisały, wylatały, bardzo fajne wyniki. Myślę, że, że ten wynik, który jest, jest dosyć ciekawy, a gdyby był faktycznie ten piąty lot do G M P, no to myślę, że, że byłby to wynik na pewno w dwudziestce w Polsce. W zależności też jakie, jakie w tym roku mają koledzy wyniki, no ale to tak z grubszego licząc, wydaje mi się, że, że to było się w dwudziestce w Polsce zmieściło, jak nie w dziesiątce, no ale to wszystko zależy, co w tym roku koledzy powykręcali, no tego jeszcze nie wiemy. Jak się pojawi lista, wtedy będzie można coś porównać. No ale mimo wszystko jestem z przebiegu tych lotów gołębi młodych zadowolony, także Też fajnie się spisały te gołąbki właśnie, które Krzysztof Kłos nam powierzył, Polska Liga Gołębi Pocztowych. Także mamy te gołąbki, praktycznie obleciały bez strat. Ja tam robiłem takie podsumowania, to dosłownie od tych hodowców po jednym, po dwie, trzy sztuki się zgubiły, także naprawdę fajnie. Łącznie było ich czterdzieści bodajże. Trzy powierzone te gołąbki tutaj pod moją opiekę, a po lotach mamy chyba trzydzieści siedem albo trzydzieści sześć, żebym tamten, to także jest siedem osiem sztuk zgubione, także naprawdę myślę, że z takiej ilości no to fajnie. Także ogólnie jestem zadowolony. Z tego, co rozmawiałem z Krzysztofem, prawdopodobnie te gołębie z Polskiej Ligi będą wszystkie wystawione na aukcji, także jeżeli ktoś będzie miał z kolegów ochotę, to proszę obserwować aukcję Nasze Gołębie, tam będą na pewno z uzupełnionymi wynikami, z wszystkim, które jak zrobiły, jakie koeficjenty, także, także to proszę sobie tam obserwować. Myślę, że tyle. No, ogólnie dziękuję wszystkim, którzy mi kibicowali, yy, którzy tam wspierali mnie. No i bawimy się, koledzy, dalej za rok. Yy, może zobaczymy, jak polecą gołębie dorosłe, to może też tam coś, jakieś filmiki zrobimy. Zobaczymy, jak na razie dorosłe w miarę się spisowały, w tym roku troszkę było słabiej, także że, że jak się nie ma czym chwalić, to lepiej, lepiej się nie chwalić, jak to się mówi. Młode myślę, że coś tam pokazały, także dlatego kolegom nagrałem, chciałem pokazać co i jak, jak to u mnie wygląda wszystko, karmienie i to, to wszystko, myślę, że komuś tam pomogłem, a resztę zobaczymy. Także życzę wszystkim powodzenia w, w kolejnych latach, no i udanego sezonu pierzenia, żeby się fajnie gołąbki popierzyły, żeby zdrowe były. Pamiętajcie, koledzy, bo pierzenie jest bardzo ważne. Sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy rozpoczyna się już teraz, także dbajcie o gołąbki, bo to, co zrobicie teraz, to przełoży się na pewno na wiosnę. Także czy trzeba tego pilnować. Pozdrawiam wszystkich, dobry lot.